No ale wsiadaj dalej.
Okej, już. Dobra.
No dalej, Boże człowieku, no.
No nic nie robię.
Bo ty ceptem zaraje będziesz miał.
No dobra, bo...
No dalej, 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 szybciej. No dobrze, dobrze, dobrze.
Jak, jak zginiemy przez siebie... No daj, wskakuj.
No patrz, patrz tego typa. <laughs> A, typek nas strzelał. Widzisz, jakie to są nuby.
Ta.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Pierwsze... Co ty robisz, człowieku? Pa.
Wysiadaj, bo mi już helka. <laughs> Żyjesz? <laughs>
Dlaczego mam nie żyć?
Dobre. Ale no serio, nie? Myślę, że nie żyjesz. Uwaga! Dead day! Uwaga, snajper! Snajper!
Pójrzeć, po co, skąd się...
Snaj no snajper tam jest, nie? Brawo. Masz snajperkę?
Nie. Do góry jest.
A. Gdzie? Gdzie oni są?
Gdzieś tu, gdzieś tu któryś się klawisz...
Snajper u góry, snajper u góry.
Gdzieś tu się któryś klawisz naciska, żeby mieć te problemy.
To jest tak jak ten Ryszard, to jest taki typ jak Ryszard Kalisz. Coś w tym stylu. Rozumiesz? Czy nie? Ej, no nagrywasz czy nie, ej?
No, no teraz nagrywam, niestety. No, czy...
No to dzień dobry, Jezu, jeszcze nie przywitałem.
No, ja i wskoczyłem do helki, to już nagrywałem.
Aha, no to no dobrze, dobrze, cieszę się.
Ej, gościu. Goście są pod naszym spawnem, trzeba to wykorzystać. What do you do? Think I need you? No i I, I.
Ej, słyszycie? Słyszycie? On śpiewa Justina Biebera.
Nie, śpiewałem jakiś...
Tak. On śpiewa What do you mean?
Tak? Taki Justin Bieber też piosenki były. Nie, ja... How do you do? How do you do? Tak. I do mnie.
Tak się to robi.
Zabiłeś mi! Nie masz przyjaciół. Wziąłem sobie snajperkę.
<laughs> Dobre, dobre, naprawdę. Dobre.
No, to był po pocisk.
No, gościu jaki dobry po mnie podjechał. Dawaj, ziomuś.
M- mój ziomuś mnie już podwoził.
Mój ziomek, mój ziomek.
Ci Węgrzy mówią...
Suckers.
Nie. Mama mnie ostrzegała przed takimi pedofilami jak ty.
I kto to mówi?
<laughs>
Jesteś starszy ode mnie, więc ty jesteś pedofilem. <laughs> Ja cię jedynie co mogę zrobić, to cię zabić dildosem.
Grozi, to nie...
<laughs> Ja taki jestem.
No, ostatnio pamiętasz, ej, co mi robiłeś?
Przyjdę ci do domu, przyjdę ci do domu i ci zabiję rodzinę. O.
Zabijesz mi rodzinę.
Tak, ciebie też.
Ten, ten, ten brzydki pan mówi poważnie.
<laughs> Brzydki pan. Brzydki pan. Mszydki. <laughs> Ale wjechałem.
Ej, no co za kamperzy zasrani. Ja nie chcę mi się tylko wrzucać, ale co?
I?
Ja nie chcę mi się tylko wrzucać.
We've been E M P'd! Electronics are down!
Co?
Ale gówno mnie jakimś diglem zabiło, nie? Ja go z shotguna waliłem co chwilę.
Ja mam pytanie. Dick zajmuje na hita.
Też masz takie zamazane? O, już nie.
Gościu, to są y, ten.
No to ja o teraz di- z diglem biegam. Co ty na to?
Nie da żady.
Nie. No jakoś w C S-ie cię diglem zabijałem.
No.
A? <laughs> Trrrr. Dobra.
Ja nie mogłem zabijać ci snajperze. Ja nie gram, gdzie tu jest opcja wyłącz? Wpis.
Widzicie? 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 To jest prawdziwy Martin. To jest Martin.
No ja nie lubię snajperki.
To jest Martin.
No ej gościu, i chcesz się powalczyć na A K na M cztery, jak pełno kamperów i w ogóle.
Ej, no nie, ale mnie też snajperkę, snajperką zabili, nie? Więc to są nuby w ciul. Martin byś na mnie poczekał, na przyjaciela.
Ja jadę tym. To jest moje ulubione auto.
O, merc, merc.
A wiesz jak to zasuwa?
Mm.
Patrz na to.
Mm, dobry merc.
No. Wie, Węgrzy wiedzą co dobre.
Jaka... A, niemiecka rejestracja!
Gdzie?
No z tyłu, niemiecka rejestracja.
A znaczy się Deutschland.
A, widzisz.
A, to nie...
To będziesz, że zasra... Ej, patrz! <laughs> Stoję, stoję w Mercedesie. Zajebista kampa. O kurwa.
Gdzie stoisz?
No, <laughs> jestem w Mercedesie. <laughs> Się buguję. Jedziemy, siema.
Jak to się... Jak to zbugowałeś?
Nie wiem, ale widzisz, hakier.
A, czekaj, czekaj, ja wiem co robisz. O, o.
Wchodzisz od maski, od maski wchodzisz. Oj.
O, cześć.
On jest nieśmiertelny.
No wiem. Czemu?
E, to jest jakiś admin.
Czemu?
Nie.
Czemu takiego zrobiłem? No, wybiłem jego.
Może właściciel to jest albo ktoś, no nie wiem.
No on jest nieśmiertelny.
No gówno, nie?
No. Ja, ja bym go od razu zabił. Ale gówno.
Czekaj. No mówię ci, jest niezniszczalny.
Ja... No ja wiem.
Ale go dawaj, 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 dawaj go teraz.
Ej, masz noża?
Nie, nie wziąłem.
A kup... Ej, a wiesz, że Izak, że pani Paulinka wylosowała kosę Izakowi?
Aha, no wiem.
No a wiesz, że no będzie miała Paulinka czym kroić, kroić w kuchni.
Czym kroić ten, nie?
No, w kuchni.
Bab, jak ten gościu strzela! Ej, przecież on do mnie nie strzelał, nie? Tylko obok mnie. Teraz mnie trafił, bo ja byłem na ziemi i we mnie strzelałem.
Ale no mam w dupie tych zastranych ci... Ja pitole, ja nie mogę w to uwierzyć. W dupie mam ich. Ej, zaraz mi ta gra wnerwi, nie? I totalnie. Ja wiem, że można lubić snajperkę, ale ja ich już nie można.
Nas jest siedmiu, a ich jest dwunastu. No, dziękuję za taką grę.
Na E W wszystko było wspaniałe.
No. Nie, nie reklamuj tego serwera.
Nie wiem, co sobie mam myśleć o tym serwerze. Ja se chcę wbić, wieku wbi, wbijam na beat. Jak De La Rocha, chłopak. Słyszysz? Twoje...
Jak tyś... <laughs> Słyszycie to? Martin śpiewać nie umie. Przecież.
Przecież. Do góry. No w dupie to mam. Z, ciągle... Ja to zapłaczę za A K!
Ej, no tu są wszyscy... Nie, ja jednego typa zabiłem, a tamten... No on mnie od tyłu, dobra, wziął. Dobra, noob. Noob.
Ja się popłaczę.
No jeden od nas awczy, no Martin.
Ale oni za snajper atakują.
Martin!
Oni snajper atakują.
No Martin!
No i za snajper atakują.
No Martin!
A oni snajper atakują.
<laughs>
A, a ja sobie na A K.
Widzicie, widzicie, jakie my tu biedaki jesteśmy? Gówna nas zabijają jakimiś, nie wiem.
No. Ja, ja to wchodzę na bit jak De La Rocha, chłopak. Słyszysz twoje... Twoja lacha. O, o.
Aha, mm, ale raper. Martin dwa tysiące piętnaście.
No i zabiłem kogoś. Tak!
Wow!
<laughs> Musiałem specjalnie ominąć tych zastranych snajperów. O.
Ej, zabiłem go! Zabiłem tylko tego Bajko jedenaście. Ten, co jest cały nieśmiertelny. Da się go zabić.
Wmawi... No, to masz, chłopie, powiem ci, szacun na dzielni.
<laughs> Widzisz?
Napiszę im, żeby mają...
A, a kto tu, a kto tu kierowcą, kurwa, był? No, no chorąży.
Napisałem im, żeby, wiesz, mieli szacunek do ciebie.
A kto tu kierowcą, kurwa, jest? No chorąży.
Hitler.
Ej, i teraz się zbugowałem do, na łódkę, nie? I teraz do łódki <laughs> wejść nie mogę.
Mama mnie ostrzegała przed takim pedofilem.
<laughs> Jezus, co ja się tak buguję, ty? Powiedz mi.
No i w dupie to mam ze strony... Yeah!
<laughs>
A przynajmniej nie best camper, kuźde. Czemu te cwele lubią tak mocno policję?
Nie wiem. No to są cwele.
Ej, na E W pamiętam, pamiętam, pamiętasz jak tego...
O kurwa, strzelają we mnie, kurwa.
Ej, ej, a widziałeś, wiesz, widziałeś jak na poli, tego na E W
Strzelają we mnie! Martinku! F, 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 coś tam masz, jakieś gówno. Ale we mnie strzelają, śmiecie.
No muszę ciągle z tej głupiej snajpy, bo tylko oni tak potrafią.
Peace. Peace, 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 peace. Aj, zdjęli mnie.
Ja zabiłem może trzech.
Ej, no oni mnie co chwilę zabijają. Martin. No zrób coś.
No zaraz ja ich zabiję, ale to nie poskutkuje.
No wytyfy. Ja nie mogę, a ty możesz, no. Kurwa. Nie. Ale nazwę cię dzisiaj nieborakiem. To jest ranga większa od raka.
Zabiłem. Nie, nie,
E, przepraszam, mniejsza.
nie, bo rak.
Nieborak, tak, jesteś nieborak. Jak mi walą po kołach hakiery. Ej, ten Black, ten Black, ten Black Wolf, ej, ten Black Wolf ma chyba haki, nie?
Co ja robię? Ha! Zabiłem gościa! Tego co ci... Ja też jestem odpalony.
Bo jak ty do niego, jak ty do niego strzelisz, to on od razu zmienił broń szybko i tak nacelował na ciebie.
No. Nie! Snajperzy! Dupa! Nie, nie grą! Snajper!
E, Martin, hashtag wkurwienie. Ej, tam jest motor, motor policyjny. Ja go chcę.
Musiałem do, dobić policję, tak jak to robią.
Mamy tradycję.
Jebać policję.
No nie, dwa razy strzeliłem. Yy... Ej, uważaj, bo nasi, bo, e, nasi, fu.
Fu!
Poli- policja idzie do nas.
Wy, wypluj to!
Tfu. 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 Tfu, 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 wyplułem wszystko.
Co za ra...
Dobra, jadę mercem na dzielni tam. Nie, nie. Zazdrościć. Szmaty. Biedaki. Głupie. Ale jest hype, ty.
Trochę, trochę mi szkoda, bo tu Polaków nie ma. Ej, nazwali mnie yy, cheaterem.
No.
Jakiś tam Martin.
Pa, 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 kiściu!
Pysk.
Ale oni mają hakierów. Ej, idę do policjantów. Idę do policjantów. Ej, pójdę do policjantów. Co nie?
Ale co oni to mnie piszą, ci idioci? Google tłumacz tra tracks.
Czemu to powiedzieć Trax?
Eee. No, kuździe mać.
Eee, Martin, Martin,
To z kim ja gadam? Trax.
Martin,
<laughs> Że tu jest z makówka.
Martin, dobra, Martin, dobra, ma, ma, mogę się rozłączyć, mogę się rozłączyć.
Nie. A to się nagrywa. To...
Eee, mówiłeś, że go nie lubisz.
No, no bo go nie lubię, bo nas zdradził.
Ale wrzucisz ten filmik, nie?
No. A, mistrz.
Ej, Trax wszedł na serwer.
Nie!
On, on napisał Martin.
<laughs> Ej, co to?
Skąd on ma ten serwer?
Nie wiem.
E, czemu ty mu nie napiszesz?
<laughs>
Że... Aha, ty, czyli go lubisz, tak? Ja idę do policjantów zobaczyć, zobaczyć jak oni grają.
Czekaj!
Teraz dopiero, kurwa. E, powiem ci, że pierwszy raz gram w policyjnie.
No.
Jest chujowo.
Co? Spodobało ci się tam?
Nie, chujowo mają. To dupy tu jest. Ej, Martin, zabierz mnie stąd.
Eee... Ci, że... Z... Ha.
Kurwa. O kurwa. Ale policja ma zjebanie. Martin, zabierz mnie stąd. Martin?
Zmień, zmień team.
No, będę musiał wyjść i wejść. O, ty spierdolony.
Nie, musisz dednąć. Kurde, ale gościu.
<laughs> Strzelam do mojego. Martin, zabierz mnie stąd.
Zmień.
Where? Where is this kurwa?
The enemy is jamming our radar.
No. Cicho się zrobiło, więc wyłącz nagranie.